Witam Was dzisiaj tak trochę kulinarnie, ponieważ dzisiaj sobie usmażę grzyby na masełku. Już tutaj rozpuściłem masło, jak sobie tak rozpuszczałem, to sobie pomyślałem, że to nagram. No więc tata nazbierał grzybów ostatnio, jak był w lesie. Nudziło mu się w pracy, to sobie nazbierał. Nie wiem, może te dostał po prostu, bo mówił, że jeden dostał, ale w każdym razie ja je tutaj dobrze umyłem, szczególnie od góry, bo wiecie, one były takie całe, wiecie, w igłach, w ziemi, to ja to tak ładnie się pozbyłem tego. Teraz są co prawda mokre, ale ja sobie je tutaj, wiecie, no chyba nic się nie stanie, jak to wezmę na mokre coś na gorący olej, no chyba nic się nie stanie. Niech to się ładnie rozprowadzi. No, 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 niech się jeszcze robi. No zaraz to wrzucimy. Przecież wiecie co? Ja zrobię jeszcze tak, że się zostawię tylko te daszki i osobno wrzucę te spody. To zaczekajcie chwilkę. No dobra, o, Scooby cały czas tutaj chodzi i nie wiem, co on chce. Szczekał mi przed chwilą w domu bardzo. No to go wypuściłem. Tam się okazało, że wody nie miał, ale on by tam znalazł wodę, bo on to deszczówkę lubi pić. No ale mu nalałem, wypił. No, ale w każdym razie, no tutaj już się pozbyłem, tak wiecie, jak to wygląda. No to teraz z powrotem włączam gaz i będę to wrzucał. Jak to się stało? Jak to się stało? Ty kurde, jak to się stało? Nie jedz tego, kurde. Nic ważnego. O kurde. Ej, dobra, ja to będę musiał umyć teraz. O kurde. Jak ja to zrobiłem? O kurde. Ej, dobra, no ale z grzybków, ale Scooby to fajnie tutaj umyje wszystko. My mu dajemy jeść, ja nie wiem, czemu on takie rzeczy zlizuje. No ale chyba psy tak mają już. Dobra, umyję podłogę, no. Muszę to zrobić.
Słuchajcie, moi drodzy, się okazało, że nie trzeba. Nie wiem, czy usłyszeliście, ale kurde, zaczęło normalnie pikać tutaj. Chyba nie usłyszeliście, zaczęło pikać to czujnik czadu. Ja to oczywiście od razu wyłączyłem. A nie, ja to w ogóle wyłączam, bo to mi jest niepotrzebne. Dobra, jako że masełka się trochę wylało, a sprawdzałem to, pies to wszystko zlizał, to już tego nie muszę ten, tylko sobie ściereczką wezmę, później wytrę. To wezmę sobie więcej masełka tam. No. Dobra. Dobrze, teraz mi się musi udać. Nie ten gaz, to ten. Dobrze, na wolny ogień. Kurde, cały czas kieruję kamerę w stronę nie tą, co trzeba. Dobra, znowu wolny ogień. I wrzucamy po kolei. To, o, te daszki będą najlepsze. I to, i to. Kurde, mokre niektóre są naprawdę takie, że się wytrzymać nie da. Jeszcze dodam tego masła, widzę. No i widzicie, jak ładnie to się robi. Dobra. Dodaję więcej masełka. Ale będą pyszne grzyby.
Chyba źle, że tak wcześnie wrzuciłem, bo to się nie zrobiło tak szybko i teraz to nasiągnie chyba tłuszczem i nie będzie nic fajnego. No ale nie, no jest dobrze raczej. No dobrze, no to na razie ja tutaj kończę, potem wam pokażę rezultat. Na razie. No więc kontynuując, tutaj wam pokażę przy okazji, jak tata zebrał grzybki. Już się tutaj suszą. Przy piecyku. Dużo ich zebrał. Już takie są suche bardzo, a już minęło kilka dni tylko. A tutaj moje grzybki. No. Takie tłuste. Wolałbym, żeby były takie chudsze, w sensie mało tłuste. Ale dobra. Robię degustację. No. Wiecie, ja tam lubię grzyby. Niektórym może nie smakować, ale wam powiem, że ja lubię takie grzybki. Takie grzybki. Jak są w Wigilię, babuszka robi zawsze. W mąkę. Bierze w mąkę i to jakoś coś tam z tym robi. I przepyszne są. Nie powiem wam, jakie to są grzybki, bo ja się nie znam. Nie jest złe. Jest dobre. Ja tam lubię. Takie bez... Dobrze smażyłem. Może za krótko. Z wierzchu chrupiące, a wewnątrz takie miękkie, to nie wiem, ale chyba dobre. Byłem ostatnio na grzybach. Byłem ostatnio na grzybach. Ale zebrałem. Zebrałem kilka, ale jedne to nie były jadalne, a drugie to były dobre, ale już takie, wiecie, no zgniłe czy coś tam. To tam mówił twój stary grzybiarz. No ale powiem, no fajnie, że ma tyle tych grzybków. No to co, no to ja po sobie zmywam, tutaj już ładnie umyte chyba. To żegnam was.